To największa metalowa drukarka trójwymiarowa na świecie. Stworzyła ją firma Relativity Space, startup, którego celem jest wydrukowanie kompletnej rakiety, razem ze zbiornikami i silnikami w ciągu 60 dni. Właśnie zaglądam do środka rakiety wydrukowanej w technologii trójwymiarowej, która faktycznie poleci w kosmos. Ten ogromny fragment metalu robi niesamowite wrażenie. W miejscach spawów pojawia się intensywne promieniowanie ultrafioletowe. Możesz to filmować, ale nie patrz na nie bezpośrednio.
Można tam szybko doznać poparzeń, więc przypomina to trochę przygotowania do wejścia do wulkanu.
Dobrze, teraz wejdziemy do drukarki 3D i zobaczymy, jak to wszystko działa.
Trzymaj to wysoko i nie patrz w tamtą stronę. Jesteśmy już w środku drukarki.
No widzę właśnie.
Możemy podejść bliżej, chodź tędy. Tutaj widzisz topiący się drut i poruszającą się głowicę drukującą i to właśnie wyładowanie plazmowe. Trudno to dostrzec, ale co kilka milisekund zachodzi tam pewien proces. Modyfikuje on charakterystykę elektryczną, co umożliwia precyzyjniejsze kontrolowanie nakładania materiału.
Znasz jego temperaturę? Myślisz, że przekracza temperaturę topnienia?
Tak, jest nieco wyższa od temperatury topnienia aluminium o kilkaset stopni.
Temperatura topnienia aluminium wynosi 660 stopni Celsjusza, więc cały kadłub rakiety jest w zasadzie stapiany w jedną całość, fragment po fragmencie.
To właśnie cały surowiec metalowy potrzebny do wydrukowania rakiety. Żartobliwie mówimy czasem, że przypomina pajęczynę Charlotty albo pajęczy jedwab. W rzeczywistości to stop aluminium nawinięty na szpulę drutu. Drukujemy z prędkością około 10 cali na sekundę. Ten drut naprawdę przemieszcza się więc bardzo szybko. Następnie połączenie laserów i wyładowania łuku plazmowego sprawia, że oba elementy stapiają się jednocześnie.
A gdzie dokładnie wychodzi drut?
Właśnie tam go widzisz. Wyładowanie łukowe pojawia się również na samym końcu drutu.
To jest kamera?
Tak, to kamera.
Dlaczego w ogóle ktoś miałby chcieć drukować rakietę w technologii 3D? Czy robimy to tylko dlatego, że ta technologia jest po prostu dostępna? Bo bawi mnie, że twoje doświadczenia z drukiem 3D przekonały cię, że to właśnie przyszłość. Mam wrażenie, że wiele osób, podobnie jak ja, ma raczej frustrujące doświadczenia z drukarkami 3D. Druk 3D wydaje się czymś, co powinno być rewelacyjne, a jednak za każdym razem, gdy próbuję, efekt nie jest taki, jakiego bym oczekiwał.
Tak, doskonale to rozumiem. Przez pierwsze lata często kończyliśmy z bezużytecznymi kawałkami metalu, które do niczego się nie nadawały.
Istnieją jednak naprawdę solidne powody, by drukować rakietę w technologii 3D. Rakieta składa się z czterech głównych systemów: ładunku, systemu naprowadzania, struktury oraz napędu. Największą część rakiety zajmuje układ napędowy z silnikami i zbiornikami paliwa.
Kriogeniczne paliwo i utleniacz są tłoczone przez wtryskiwacz do komory spalania, gdzie reagują ze sobą, uwalniając ogromne ilości ciepła. Powoduje to gwałtowne rozprężanie się gazów, które następnie opuszczają dyszę rakiety z ogromną prędkością. Im większa prędkość wylotowa oraz przepływ masy, tym większy ciąg jest wytwarzany. Rakiety to ogromne i niezwykle złożone konstrukcje inżynieryjne, które dotychczas powstawały głównie przy użyciu tradycyjnych metod produkcji. Oznacza to, że zanim w ogóle rozpoczniesz budowę rakiety, najpierw musisz stworzyć narzędzia potrzebne do jej wytworzenia. Na przykład przy budowie kolejnej ogromnej rakiety NASA, Space Launch System, konieczne było najpierw skonstruowanie urządzenia Vertical Assembly Center. To narzędzie ma ponad 50 metrów wysokości i służy do spawania kopuł, pierścieni oraz cylindrycznych segmentów zbiorników paliwa rakietowego.
Proces przygotowano podobnie jak w przemyśle lotniczym. Zaprojektowano własne narzędzia i gruntownie je przetestowano, zanim przystąpiono do właściwej budowy rakiety.
Po 11 latach prac rozwojowych mają wreszcie jeden egzemplarz gotowy do złożenia. Dla porównania Relativity Space istnieje dopiero 5,5 roku i planuje wystrzelić swoją pierwszą rakietę jeszcze w tym roku.
Postrzegam to jako zderzenie tradycyjnego podejścia inżynieryjnego ze stylem rodem z Doliny Krzemowej. Budujesz coś, sprawdzasz, co nie działa, a potem tworzysz kolejną wersję, która eliminuje te problemy, prawda? Różnica polega na tym, że ja zawsze pracowałem z oprogramowaniem, a oni operują sprzętem lotniczym.
To faktyczna konstrukcja zbiornika rakietowego, którą planujemy wynieść na orbitę pod koniec tego roku, czyli ten element naprawdę poleci w kosmos.
Tak, poleci w kosmos.
Poleci w kosmos i jest największym obiektem wydrukowanym w 3D, jaki kiedykolwiek powstał, z myślą o wysłaniu go w przestrzeń.
To może być największy produkt tego typu na świecie. Nadal wygląda jak wydruk 3D. Warstwy są wyraźnie widoczne.
Tak, te warstwy wciąż są zauważalne. Ta chropowatość zwiększa masę jedynie o około 5 do 10%. Po przecięciu elementu i zajrzeniu do środka wygląda on jak zwykły metal. Najpierw jest drukowany, a następnie poddawany obróbce. W miejscach łączeń przypomina standardowy metal.
Czy ta chropowatość powierzchni ma wpływ na aerodynamikę?
Nie, absolutnie żadnego. Z punktu widzenia aerodynamiki to w zasadzie dokładnie to samo. Cały proces polega na tym, że jeszcze przed rozpoczęciem drukowania przeprowadzamy symulację wydruku, bo gdybyś po prostu wziął plik 3D i nacisnął drukuj, otrzymałbyś element powyginany, a materiał byłby porozrzucany na wszystkie strony. To nie miałoby prawa działać, dlatego stworzyliśmy oprogramowanie, które jeszcze przed drukiem odwraca przewidywane odkształcenia całej części. Roboty drukują zdeformowany kształt, ale końcowy rezultat jest idealnie prosty, z dokładnością do ludzkiego włosa.
Podczas stygnięcia ten zdeformowany element sam się prostuje.
Symulujemy to wszystko przy użyciu zaawansowanego solwera obliczeniowego. Musieliśmy rozwiązać mnóstwo problemów, żeby druk rakiety był w ogóle możliwy, ale właśnie te drobne postępy z ostatnich lat doprowadziły nas do przełomu. Dlatego teraz widzisz przed sobą całą rakietę. Możesz podejść bliżej, jeśli chcesz.
Wow! Patrzę właśnie do wnętrza rakiety 3D, która poleci w kosmos.
Tak.
To ogromny kawał metalu, aż trudno w to uwierzyć.
Racja.
W środku widać coś w rodzaju pierścieni.
To wydrukowane usztywnienia, które zapobiegają wyginaniu się i zapadaniu rakiety. Wyobraź sobie puszkę coli. Dopóki jej nie otworzysz, bardzo trudno ją zgnieść, bo ciśnienie w środku utrzymuje jej kształt. Gdy jednak pociągniesz za zawleczkę, ciśnienie znika i puszkę można bez trudu zgnieść. Z rakietą jest podobnie. Ciśnienie na poziomie 50 funtów na cal kwadratowy, czyli mniej więcej tyle co w oponie samochodowej, utrzymuje ją napompowaną i chroni przed zgnieceniem, a dodatkowo te usztywnienia zwiększają jej sztywność. Co ciekawe, zbiornik rakiety w stosunku do swojej średnicy ma cieńsze ścianki niż puszka coli. Jeśli puszka coli wydaje ci się cienka, pamiętaj, zbiornik rakiety jest jeszcze cieńszy. Jest naprawdę bardzo lekki i właśnie taki musi być.
Rozumiem. Firmy z branży lotniczej od ponad dekady wykorzystują metalowy druk 3D do wytwarzania niewielkich, ale bardzo złożonych komponentów, takich jak wtryskiwacze.
Najważniejszą częścią silnika rakietowego jest obszar, w którym ciekły materiał pędny zamienia się w drobną mgłę i błyskawicznie się miesza. Takie elementy są już powszechnie drukowane w 3D w całej branży.
Tradycyjny wtryskiwacz silnika rakietowego miesza ciekły tlen z metanem, wytwarzając płomień w komorze. Zwykle składa się z ponad 1000 części i jego produkcja trwa 9 miesięcy. Natomiast my drukujemy go w 3D jako jeden element w ciągu 2 tygodni. 10 razy taniej.
Jedną z największych zalet druku 3D jest ograniczenie liczby części. Czy wiesz, że temperatura w komorze spalania rakiety może dochodzić nawet do 3500 kelwinów? To tak wysoka temperatura, że stopiłaby niemal każdy metal. Jak więc komora spalania i dysza rakiety nie ulegają stopieniu? Są chłodzone dzięki przepływowi kriogenicznego paliwa przez ich ściany.
W głównych silnikach wahadłowca kosmicznego, a ja uwielbiam o nich opowiadać, panuje tak wysoka temperatura, że można by tam zagotować żelazo. Z kolei na zewnętrznej powierzchni można by coś do niej przymrozić, bo przez te elementy przepływa ciekły wodór.
Aby je wykonać, trzeba było użyć tysięcy bardzo cienkich rurek, uformować je w kształt komory spalania i dyszy, a następnie wszystkie ze sobą zespawać. Było to niezwykle pracochłonne. Wzdłuż konstrukcji biegło 1080 pojedynczych rurek, które należało połączyć, by stworzyć komorę spalania i dyszę silników wahadłowca. Dziś takie elementy można już w zasadzie wydrukować w technologii 3D.
To dysza rakietowa wydrukowana w 3D z kanałami dla kriogenicznego paliwa zintegrowanymi w jednym elemencie zamiast 1000 zewnętrznych rurek. Takie mniejsze komponenty najczęściej drukuje się w 3D z wykorzystaniem metalowego proszku i laserów.
Kanały chłodzące powstają jako integralna część konstrukcji razem z samą dyszą. Proces polega na nakładaniu warstwy proszku o grubości około 1/20 grubości ludzkiego włosa. To więc ekstremalnie cienkie warstwy nanoszone nieprzerwanie jedna po drugiej przez mniej więcej tydzień, aż powstanie dysza rakietowa wydrukowana jako pojedynczy element. To rozwiązanie jest znacznie tańsze od tradycyjnych metod, a cały proces realizują jednocześnie 4 lasery. To naprawdę imponujące. Często słyszę pytanie, czy metale drukowane w 3D nie są zbyt słabe, jak to w ogóle może działać? Tymczasem materiały powstające w druku okazują się nawet wytrzymalsze niż te wytwarzane konwencjonalnie, wbrew temu, co podpowiada intuicja.
Zgadza się.
Opracowujemy własne stopy metali przeznaczone do druku 3D, korzystając z wiedzy zespołu specjalistów od materiałoznawstwa. Fakt, że metal najpierw się topi, a następnie bardzo szybko stygnie i twardnieje, pozwala wykorzystać to zjawisko fizyczne do tworzenia wyjątkowo wytrzymałych stopów.
Druk 3D umożliwia błyskawiczne wprowadzanie poprawek i udoskonaleń. Możesz szybko coś zbudować, przetestować, przeprojektować, a następnie ponownie wydrukować ulepszoną wersję.
To wersja silnika, która ma obecnie około 3 lat. Najbardziej niezwykłe jest jednak to, że gdy spojrzysz dziś na projekt silnika, wygląda on zupełnie inaczej niż ten egzemplarz. Każdą kolejną wersję można udoskonalać i dalej optymalizować. Na tym właśnie polega produkcja sterowana oprogramowaniem, to jej kluczowa zaleta. Ponieważ nie korzystamy z trwałych narzędzi produkcyjnych, całą geometrię części kontroluje model Computer Aided Design, a drukarki wytwarzają elementy bezpośrednio z pliku. Oznacza to, że projekt można zmieniać naprawdę bardzo szybko. Zbudowanie kompletnego silnika zajmuje nam zaledwie około miesiąca. Miesiąc później możesz stworzyć lepszą wersję, a kolejny miesiąc jeszcze doskonalszą, dlatego ten egzemplarz najpewniej będzie jednym z pierwszych silników lotnych, które trafią na orbitę wraz z naszą inauguracyjną rakietą.
Czyli ta rurka nie jest wydrukowana w 3D, prawda?
Jeszcze nie, ale w przyszłych wersjach planujemy zintegrować ją z drukowaną obudową i opracować sposób, by również była wytwarzana tą metodą.
Być może największym efektem zastosowania druku 3D będzie całkowita zmiana tego, jak wygląda rakieta. Druk 3D pozwala inżynierom projektować elementy, które byłyby niepraktyczne albo wręcz niemożliwe do wykonania tradycyjnymi metodami.
Organiczne, opływowe kształty można drukować równie łatwo jak klasyczne konstrukcje.
To właściwie część naszej kolejnej rakiety Terran R, więc jest jeszcze większa. To podstawa zbiornika.
To podstawa zbiornika?
Tak, druk jest już prawie zakończony. Konstrukcja będzie sięgać aż tutaj. Ma 16 stóp średnicy i przypomina skorupę.
Powiem szczerze, że trochę kojarzy mi się to z małą syrenką.
Serio? Tak, to tylko element usztywniający. Nie chodzi o inspirację biologiczną. Ta struktura jest po prostu najbardziej optymalna. Projektujemy wiele elementów rakiety, które da się wytworzyć wyłącznie dzięki drukowi 3D. To jeden z powodów, dla których zbudowaliśmy firmę wokół tej technologii. Nasza rakieta, drukowana w 3D, wygląda zupełnie inaczej niż ta wykonana tradycyjnymi metodami. W moim odczuciu przypomina to raczej przejście z silnika spalinowego na elektryczny. Przez lata próbowano montować baterie i silniki elektryczne w już istniejących konstrukcjach. Wszyscy wiedzieli, że pojazdy elektryczne to przyszłość, ale Nissan i Ford przez długi czas nie oferowali naprawdę przekonujących modeli. Dopiero gdy pojawiła się Tesla i uznała, że elektryfikacja wymaga zmian w bateriach, silnikach, fabrykach, projektowaniu produktu, skalowaniu firmy oraz łańcuchu dostaw, wszystko zaczęło wyglądać inaczej. W pewnym sensie to właśnie sekret samochodów elektrycznych i powód, dla którego można je zautomatyzować w produkcji, liczba części jest znacznie mniejsza. Dlatego w przypadku w pełni wydrukowanej w technologii 3D rakiety dążymy do konstrukcji mającej nawet 100 razy mniej części. W naszej fabryce nie ma stałych narzędzi, w przeciwieństwie do większości przemysłu lotniczego, który nawet 60 lat po Apollo nadal buduje produkty pojedynczo, ręcznie, z setek tysięcy, a czasem milionów oddzielnych części. I tak naprawdę niewiele zmieniło się w samym paradygmacie funkcjonowania fabryk lotniczych. Tak, to nowa rakieta wydrukowana w 3D. Ma konstrukcję przypominającą skrzydła ważki i wciąż jest w budowie. To pierwszy egzemplarz tego typu. Obok stoi drugi, dla porównania rozmiaru i widać, że ten jest zdecydowanie większy. Nazywają się Terran 1 i Terran R, a nasza drukarka 3D to Stargate, jak w StarCrafcie. W Relativity wszystko ma nazwy inspirowane StarCraftem. Stargate teleportuje statki kosmiczne, dokładnie tak jak u Protosów. W naszej awionice mamy system pylonów, które musimy produkować w dużych ilościach, więc żartujemy, że trzeba postawić kolejne pylony. Większość ludzi tak naprawdę nie wie, jak buduje się rakiety w tradycyjny sposób. Wiele osób zakłada, że skoro mówimy o rakietach, wszystko musi być już ultra nowoczesne, pełne robotów. Elon ma przecież SpaceX i Teslę, więc czy SpaceX nie wygląda po prostu jak fabryka Tesli z całą tą automatyzacją?
Ale w rzeczywistości tak nie jest. Przemysł lotniczy w dużej mierze w ogóle nie wdrożył automatyzacji.
Problem polega na tym, że rakiet produkuje się po prostu bardzo mało.
Zgadza się.
Brakuje więc motywacji, by opracować fabrykę zdolną wytwarzać, powiedzmy, 100 rakiet dziennie.
Dokładnie.
Tak jak w przypadku aut.
Właśnie, nie produkuje się ich w dużych ilościach. Nawet samolotów pasażerskich nie powstaje aż tak wiele. Dochodzi do tego znacznie większa liczba komponentów oraz wyższy poziom złożoności. Samolot komercyjny składa się z milionów części. Zaprogramowanie robotów do montażu kilku milionów elementów to zupełnie inne wyzwanie niż składanie samochodu z kilkudziesięciu tysięcy części. To zdecydowanie trudniejszy problem. Właśnie dlatego druk 3D automatyzuje przemysł lotniczy. Nie polegamy tu na robotach skręcających części jak w motoryzacji. Projekt powstaje w pliku 3D, a drukarka natychmiast tworzy gotowy element.
Jaki jest plan Relativity Space? Skupienie się na orbicie okołoziemskiej czy mierzycie dalej?
Terran One została zaprojektowana przede wszystkim do lotów na niską orbitę okołoziemską. Terran R będzie natomiast zdolna wysyłać ładunki nawet na Księżyc czy Marsa. To naprawdę robi wrażenie. Założyłem tę firmę, bo głęboko wierzę, że powinny istnieć dziesiątki, a nawet setki przedsiębiorstw pomagających urzeczywistnić podróże na Marsa. Koncentrujemy się na wykorzystaniu technologii druku 3D oraz tego, co nazywamy fabryką przyszłości, a docelowo chcemy ją zminiaturyzować do systemu, który będzie można wysłać na Marsa i stworzyć tam bazę przemysłową. Długofalowym celem firmy jest stworzenie przemysłowej infrastruktury na Marsie. Pod wieloma względami ta fabryka jest jedynie prototypem. Nadal pozostaje znacznie mniejsza od tradycyjnych zakładów, a przy tym jest lżejsza. Uważam też, że powstanie takiej firmy było nieuniknione, ktoś musiał się tego podjąć.
Nie mam pewności, czy za 10-20 lat nadal będziemy drukować rakiety 3D, ponieważ przy dużej liczbie startów bardziej opłacalne może być korzystanie z wyspecjalizowanych maszyn. Sądzę jednak, że firma jest w bardzo dobrej pozycji, nawet jeśli Terran nie odniesie sukcesu rynkowego lub nie zostanie wybrany jako pojazd startowy, pozostaną światowymi ekspertami w druku 3D sprzętu rakietowego, bo zastosowali tę technologię tam, gdzie inni ją odrzucali. W mojej ocenie daje im to stabilną przyszłość. Czy rakiety drukowane w 3D staną się standardem? To naprawdę interesujące pytanie.
Coraz częściej słyszy się dziś o miliarderach podróżujących w kosmos.
Racja.
Czy rakieta wydrukowana w 3D sprawi, że lot w kosmos stanie się dla mnie realny i znacznie tańszy?
Zdecydowanie. To znaczy, bez wątpienia to, co robimy, prowadzi do obniżenia kosztów. Nasze rakiety są obecnie około 5 razy droższe, lecz wierzę, że dzięki w pełni wielokrotnego użytku konstrukcjom uda się zmniejszyć koszty nawet 10 lub 100-krotnie w porównaniu z dzisiejszymi rozwiązaniami.
Zdecydowanie mamy więc możliwość dalszego obniżania kosztów. Uważam jednak, że wyprawa na Marsa oraz pierwsi ludzie, którzy tam dotrą, to w gruncie rzeczy pytanie o sens bycia człowiekiem. Dla mnie motywacją do lotu na Marsa jest przekonanie, że gdyby milion osób zamieszkało na innej planecie, znacząco poszerzyłoby to nasze doświadczenie i rozumienie ludzkiej natury. Na Marsie powstałyby kanały YouTube, na których ludzie pokazywaliby codzienność tamtejszego życia w zestawieniu z Ziemią i opowiadali choćby o relacjach na odległość, jak w Amelie. Postrzegam to jako ogromne wzbogacenie ludzkiej kultury i całego społeczeństwa. Owszem, pojawia się krytyka miliarderów latających w kosmos i nie ze wszystkimi argumentami się zgadzam, ale każdy ambitny projekt powinien opierać się na przekonującej wizji. Uważam to za niezwykle istotne, bo podróż na Marsa sprowadza się do fundamentalnego pytania: skoro od pokoleń żyjemy na Ziemi, to jaki jest kolejny krok? Dlaczego nieustannie dążymy do rozwoju, ulepszania świata i popychania cywilizacji naprzód? Dla mnie to głęboko egzystencjalne. Dotyczy tego, co naprawdę znaczy być człowiekiem.